Cześć, to jest live 5 minut mocy, a na tym live dzisiaj przeczytam Ci dosłownie dwie strony, ale jakże motywujące strony z książki Obsesja albo Przeciętność, której autor jest mistrzem sprzedaży, jest także autorem bestsellerowych książek, jest przedsiębiorcą amerykańskim, jest mówcą motywacyjnym i nie przedłużając, posłuchaj proszę, bardzo, bardzo motywujący fragment. Wytrwale rób swoje, aż wydarzy się cud. Tak się nazywa ten krótki fragment, którym chciałam się z Tobą dzisiaj podzielić. Większość ludzi rezygnuje tuż przed tym, jak ma się wydarzyć cud. Któregoś dnia jadłem samotnie lunch w popularnej restauracji ze zdrową żywnością. Większość serwowanych tam posiłków bazowała na trawie pszenicznej i kiełkach fasoli w modnej dzielnicy Houston. Właśnie wróciłem z innego miasta, w którym przeżyłem same niepowodzenia. Było około 1:00 po południu, a ja zrobiłem sobie przerwę od telefonu. Pamiętam to jak dziś. Byłem zmęczony, wyczerpany, przerażony i zniechęcony. O krok od tego, by naprawdę się poddać. Wcześniej rano powiedziałem nawet dziewczynie, z którą wtedy się spotykałem, nie wiem, czy jestem w stanie jeszcze to robić. Siedząc przy stoliku w poczuciu kompletnej porażki, pomyślałem sobie, potrzebuję jakiegoś znaku. Czegoś, co mi powie, czy mam to rzucić, czy brnąć w to dalej. A jeśli nie mam się poddawać, to co zrobić dalej? Potrzebuję wyraźnego znaku, który mi podpowie, co robić. Nie wiem, do kogo kierowałem te myśli. Czy się modliłem, błagałem, czy po prostu mówiłem do siebie. Do dzisiaj tego nie wiem. Wiem natomiast, że targały mną ogromne wątpliwości, a ja sam znajdowałem się w krytycznym momencie mojego życia. Byłem tak zagubiony, że zacząłem czytać horoskopy w poszukiwaniu porad i wskazówek, które pomogłyby mi zdecydować o mojej przyszłości. Kiedy zaczynasz podejmować decyzje na podstawie horoskopu, wiedz, że masz kłopoty. Po sformułowaniu prośby o znak wsiadłem do samochodu i ruszyłem do domu. W pewnym momencie zauważyłem, że samochód jadący przede mną ma rejestrację Salt Lake City. Nigdy nie byłem w tym mieście, więc uznałem to za znak, że mam tam pojechać i wypromować tam moje następne szkolenie. Wiem, że to brzmi co najmniej dziwnie, ale w tamtym momencie poczułem, że to jest ten znak, o który prosiłem. Byłem zdesperowany i potrzebowałem jakiegokolwiek impulsu, żeby kontynuować to, co robiłem. Zdaję sobie sprawę, że to wszystko brzmi mało wiarygodnie, ale ja po prostu wypatrywałem jakiekolwiek wskazówki, która by mi podpowiedziała, co robić dalej, gdzie teraz pojechać. Czegoś, co by mi pomogło iść dalej naprzód, bo bez tego nie można mówić o obsesji. Wróciłem do mojego małego biura o powierzchni 11 metrów kwadratowych, wziąłem do ręki telefon i zacząłem dzwonić do firm Salt Lake City. Robiłem to przez następne 3 dni. Rozmowy były trudne i kończyły się zazwyczaj tak samo. Nie jesteśmy zainteresowani, proszę do nas więcej nie dzwonić, nigdy o panu nie słyszeliśmy, aż wreszcie ktoś odpowiedział. Pewnie, proszę przyjechać. Jak znajdę chwilę, to z panem porozmawiam.
Jeszcze tego samego dnia kupiłem bilet na samolot. W niedzielę poleciałem do Salt Lake City. Kilka tygodni później mój cud się wydarzył, a ja w ciągu 2 tygodni zarobiłem więcej niż przez całe poprzednie 2 lata. Coś zaskoczyło, coś nagle zrozumiałem. W sposób, który na zawsze odmienił moje życie, moją karierę i moją przyszłość. Dzięki temu wyjazdowi nie tylko zdołałem opłacić rachunki, ale też sfinansowałem resztę mojej kariery. Zrealizowałem moje wewnętrzne motywacje, pomaganie ludziom i zostałem gwiazdą w branży sprzedaży. Nie poddałem się i to była właściwa postawa, ponieważ mój cud czekał na mnie za rogiem. Jeżeli ty również się nie poddasz, to bez względu na to, co chcesz stworzyć, nie poniesiesz porażki. Potrzebujesz tylko czasu na to, żeby znaleźć sposób. Ja aż do tamtego momentu nie odnosiłem sukcesów. Na własnej skórze przekonywałem się, które metody nie działają. Dzięki temu coraz lepiej wiedziałem, czego nie powinienem robić, aż w końcu zrozumiałem, co należy zrobić. Od tamtego momentu odnoszę same sukcesy. Czy ta tablica rejestracyjna była cudownym znakiem? Oczywiście, że nie. Chodziło o to, że się nie poddałem, chociaż myślałem, że tego właśnie chcę. Postanowiłem spróbować jeszcze raz i dać z siebie wszystko. To jest ten cudowny moment, ta chwila, gdy myślisz, że doszedłeś już do każdej swojej granicy, a nawet ją przesunąłeś, a potem pokonujesz ją jeszcze raz. A gdy to robisz, wszystko się zmienia. Ludzie ogarnięci prawdziwą obsesją trwają przy swoim nawet wtedy, gdy nikt nie widzi w tym już żadnego sensu. Dlatego obsesyjnie ćwicz wytrwałość, bo będzie ona jedną z twoich najpotężniejszych broni i najwspanialszych zalet. W tych najtrudniejszych, najbardziej zniechęcających chwilach, gdy tracisz już wiarę we wszystko, tylko parcie naprzód jest gwarancją sukcesu. Tam, gdzie wszyscy przeciętniacy powiedzieliby stop, ty stawiaj krok za krokiem i za nic w świecie nie rezygnuj, bo jeśli się poddasz, będziesz musiał zaczynać wszystko od nowa. Kochani, to był króciutki fragment książki Obsesja albo przeciętność mistrza sprzedaży, mówcy motywacyjnego, fantastycznego przedsiębiorcy, amerykańskiego przedsiębiorcy. No i mam nadzieję, że ten live 5 minut mocy dał Wam nową moc, nową taką świeżość do Waszych działań, do tego tygodnia, że napędził Wasze działania nową, fantastyczną energią. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten tydzień i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!